Siema, z tej strony Yami i jak co poniedziałek gramy w Fortnite, ale tym razem pokażę wam szafkę. Zrobimy szybki przegląd szafki, bo nie mam za dużo itemków i zaczniemy może od ekranu wczytywania, co wy na to. Pokażę wam ogólnie, ile mam i który mi się najbardziej podoba, co nie? Wy możecie tam napisać, jak mamy tutaj jakichś znawców z Fortnite'a, czy któryś z tych ekranów jest jakiś rzadki, czy tak średnio. Bo mi się wydaje, że tak średnio, ale no to już tam od was zależy. I dobra, możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję, yy, komentarz, jak wam się podoba ogólnie przegląd szafki, w sensie który z tych ekranów co wam się najbardziej podoba. I tak, moim zdaniem najlepszy jest ten, w sensie on jest mega ładny i ten też jest mega taki, wiecie, bardziej mroczny w ogóle, ale ten mi się najbardziej podoba, on akurat jest super. Mm, Pójdziemy dalej do muzyk. No to muzyki, jak to muzyki, co nie? Nie mam jakiejś wyróżniającej się. Yy, I najbardziej mi się podoba ta. To jest fajna. Lobby klasyczne. I tą muzykę zazwyczaj używam, bo jest akurat super. Więc yy, tutaj też możecie powiedzieć, które jest według was najlepsze. Może wy macie jakąś lepszą lub coś. Sztandary to sztandary, co nie? W sensie, co tu patrzeć, no. Sztandary. E, dalej, co tu mamy? Malowanie. E, to tak, najlepsze moje malowanie z tego, co tutaj wszystko. Ja zazwyczaj biorę na losowo malowanie, bo mi to tam malowanie to malowanie to się wybierze. Ale tak jakbym miał wybierać z tych tutaj, co tu widzę, to chyba to. To mi się mega podoba i to było z jakiegoś eventu, z Dnia Światła, Dnia Latarni, coś takiego. I to jest akurat mega spoko. Mm, dalej przejdziemy do... Co my tu mamy? Najpierw pójdziemy do tańców, do emotki, o. Dobra, i mamy tak, no tutaj mamy po prostu emotki, co nie, takie niewyróżniające się albo bardzo, to na przykład jest za darmo dzisiaj w sklepie, więc polecam sobie odebrać. A ta, które mi się najbardziej podobają emotki, to to, tylko no, nie usłyszycie tego, bo prawa autorskie, ale to i ta emotka też jest fajna. Takie wiecie, serii ikon i w ogóle, to sobie też ostatnio kupiłem, też jest fajne. Mamy też z tego z Marvela, co nie? Nie mam jakichś takich bardzo wyróżniających się. To też jest fajne. Wiecie, można sobie usiąść po prostu i sobie coś tam jeść. Mm, ale tak, no moja ulubiona to właśnie jest to, to i to. Tak najbardziej. E, dobra, dalej z Emotek, czekajcie, emotki. Tu mamy jeszcze ruchowe emotki, ale dobra, tu mamy jeszcze emoji rzucane. Z emoji rzucane praktycznie w ogóle nie korzystam, więc po prostu jak są jakieś darmowe, no to są i siedzą mi w szafce i nie korzystam. No cóż, ale tak jakbym miał wybierać najlepszą, to chyba to G G jest fajne. I to G G też jest fajne. I te dwie emotki tak podobają mi się fajnie z tego. I graffiti. Co do graffiti, to też nie używam, więc yy, też tak średnio jakoś patrzę na to. To graffiti akurat mi się podoba i to też jest takie fajne. Też można sobie fajnie postawić i fajnie wpasuje się do wszystkiego. Yy, te cztery graffiti są dzisiaj za darmo w sklepie, więc też polecam sobie odebrać. Yy, to co to jeszcze takiego fajnego jest z graffiti? Yy, to w sumie też jest fajne. To trzeba było kod wpisać, żeby to dostać z współpracy. Mm, dalej. Dobra, tu mamy tą smugę całe spadanie. No ja tu tego mało mam, bo gram od drugiego rozdziału czy siódmego sezonu. Mm, no. A tak najlepsze to chyba ta jest. Ta albo ta. Ta jest fajna, tylko zasłania dużo, ale akurat fajnie wygląda. Mm, o, i ja tą często używam. Ona jest w Fortnite Koszmarów czas. I tak nie ten, nie zasłania za bardzo ekranu, a takie fajne światełka tu daje. Lotnie, to tak, co my tu mamy? Mm, Zejdziemy sobie na sam dół. I no tu są te parasolki, cenię jak parasolki za ten, za wygraną. Yy, no to, to już jak każdy wie, co nie? Sygnet siódemki. To jest właśnie z sezonu ósmego. Tu mamy zwykłą parasolkę. Tu mamy zwykłą lotnię. Tu mamy z tego sezonu. I te lotnie akurat mi się mega podoba. W sensie nie ten, wyróżnia się ostro i nie jest jakąś zwykłą parasolką, jak na przykład to. Jakieś U F O, co nie? Dobra, tu mamy parasolkę z poprzedniego sezonu. Tu mamy z Fortnite Polec znajomego akurat. Tu mamy z PlayStation, że trzeba było tam przetrwać ileś faz burz. I mamy taki styl i mamy również taki styl. Tu się po prostu ekranik y, zmienia. Mamy zapalony ślizgacz i on jest za oglądanie te, tych transmisji na Twitchu. To jest z karnetu bojowego. To jest też z karnetu bojowego. To również jest z karnetu bojowego. Większość z karnetu jest, to nie? To jest z karnetu. Tutaj też mamy karnetówkę. No i kolejna, tylko to się lotnie jakoś tu buguje. To mamy kolejną z karnetu.
Tu kolejny z karnetu, ale akurat to lotnia jest fajna. W sensie taki kwiatek, mega fajny. Tutaj też z karnetu. To jest z Fortnite Koszmarów Czas akurat. Te, co były chyba ostatnio. To właśnie to jest z tego. Tu mamy z kolejne z karnetu. Tu mamy kolejne z karnetu. Też z karnetu i to z tego obecnego. Tutaj mamy też z karnetu. To też jest z karnetu. Tu mamy z wyzwań Naruto. I ta lotnia też jest fajna. Się lata na takim potworku jakby. To też jest z karnetu. To jest z festiwalu zimy. I jest taka, wiecie, snowboardowa deska. To też nie ten, nie zasłania ekranu. To jest z karnetu. To jest moja ulubiona lotnia na czas obecny z tego karnetu. Wygląda sztos. Mega mi się podoba. To także z karnetu. Tutaj mamy z festiwalu zimy. I to jest kurde przeogromna lotnia z, tej, z Matrixa. Tu mamy z karnetu. Takie kółeczko. Też mamy z karnetu. Tutaj również z karnetu. Tu kolejny z karnetu, ale akurat to jest fajne od Carnage'a. Tu mamy kolejny z karnetu. I tu mamy za występ Ariany Grande. I ona akurat nie wygląda źle. I tak fajnie takie światełka to pozostawia. Tu mam e, za wpisanie kodu dostałem taką lotnię, tak samo jak tą lotnię. I ta lotnia też jest mega. Takie nietoperki są na początku i jest taka zdarta. To mi się akurat też fajnie podoba. Dalej co do kilofów. No to mamy standardowy, tak jak każdy ma, co nie? Zamach zwykły. Tu mamy karnetówkę. To mamy z wyzwań po prostu, jakieś tam zwykłe questy były, yy, chyba w tamtym sezonie nawet. Jeszcze taki młotek dostawało. To jest z Fortnite Poleci znajomego. Tu mamy z walentynek ostatnich. To też mamy z tych walentynek. Tutaj mamy z tego karnetu, co jest obecnie. Tu mamy ze czwartych urodzin Fortnite'a. A to jest z tego, z tego pakietu startowego, co jest obecnie. Tutaj jest festiwal zimy. Tutaj to jest z pakietu startowego Dizzy, coś takiego. To jest z karnetu. No są akurat fajne piły takie. To też jest z karnetu. Tutaj też mamy z karnetu. Tylko to się tak fajnie świeci, jak bije. To mi się akurat podoba. To jest z pakietu startowego Absence. I ogólnie ta kosa wygląda koks. Dźwięk mi się średnio podoba, ale wygląda koks. To są e, grafy z tego, z Xbox Live na telefonie. Sobie odebrałem, bo czemu nie, darmowe były. To jest z festiwalu zimy. Ogromna łopata. Tu mamy z kolejnego pakietu startowego, już nie pamiętam którego. Tu mamy z ekipaki poprzedniej, co była. Tutaj jest z karnetu bojowego. To też jest z karnetu bojowego. Tutaj też mamy z karnetu.
To też z karnetu. To też. A to dostaliśmy, wszyscy gracze dostali tam, jak weszli od jakiegoś czasu. To właśnie dostali za tam jakieś problemy z Fortnite'em, że chyba tam długo nie było Fortnite'a po aktualizacji i dostaliśmy taki kill właśnie. Grzybowy półksiężyc. To jest z karnetu. Dalej, tu też mamy z karnetu. To jest z pakietu startowego Zoe Clash, coś takiego. Tu mamy z, od Rycerza Omegi. To jest od obecnej ekipaki. I to mega fajnie wygląda i super dźwięk wydaje. To jest z karnetu bojowego. Tu też mamy z karnetu bojowego. Dalej to jest, to jest z obecnego karnetu. I tu są zbieraki, zbierek w sumie jeden z tego karnetu, ale on miał błąd, więc nie działa jak widać. Tu mamy z karnetu kolejne. Tu mamy kolejne z karnetu. Kolejny tutaj kilofik z karnetu. Tutaj po raz kolejny, ale to jest akurat płomień plazmowy fundamenta. Mega mi się te kilofy podobają. Tak można sobie zrobić taki styl, że jest taki ciemny. Podoba mi się to mega. Tu mamy kolejne z karnetu, tu kolejne z karnetu. Tu mamy kolejne. No karnetówki, co nie? Tu karnet, tu karnet. No to się tak fajnie otwiera, jak bije. Tu mamy też z karnetu, to od Spidermana. Tu mamy od Carnage'a. Mm, tu mamy... Ja myślałem, że wiecie, że to będzie się jakoś rozdzielać i że można mieć dwa te kilofy, ale trochę mech, no nie podoba mi się ten kilof. No z karnetu jest. Tutaj też jest z karnetu. To jest z darmowego pakietu na komputery, tak? To dostałem z kodu. A taki najlepszy kilof, który mi się podoba, to właśnie jest ten, ten i ten. Trzy najlepsze kilofy, ale jakbym miał wybierać, to ten z miśka. Dalej przechodzimy do plecaczków. To mamy tak, żadnych duchów, to było z... Czekajcie, Jezu, nie chciałem tego wybierać. Z Fortnite, właśnie w sezonie ósmym rozdziału drugiego były jakieś questy z Ghostbusters i taki plecaczek się dostało. To jest z F N C S-ów, to, to jest po prostu zaglądanie na Twitchu, a później to trafiło do sklepu, no ale jeszcze miałem zaglądanie. Tu mamy właśnie od tej Dizzy plecaczek z pakietu startowego, tu mamy też z pakietu startowego od e, tego obecnego pakietu, co nie? E, dalej mamy tutaj od e, też z pakietu to mamy, nie pamiętam z którego, to jest od Zoe Clash też z pakietu startowego, to jest właśnie od tych, od latarni, od tych dnia latarni, to taką latarnię się dostawało. E, tutaj mamy właśnie torcik urodzinowy, tam za wyzwania z czwartych urodzin Fortnite'a. Tu mamy z pakieciku Absent za triumfalną kulę. Tu mamy z Rycerza Omegi. No, tu mamy karnetówkę, tu też karnet, tu też karnet ten obecny. Sobie to założę nawet.
Hmm, dalej to też z karnetu mamy. Tutaj też karnet, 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 dużo tych z karnetu. Tu też tutaj karnecik, tutaj też. Tu mamy z oglądania F N C S-ów na Twitchu. Tu mamy z tej obecnej ekipaki. Tu mamy z poprzedniej ekipaki, tu z karnetu, z karnetu, z karnetu. To też z karnetu. To mamy po prostu ze sklepu sobie kupiłem, taki plecaczek razem ze skinem. Tu mamy z karnetu, tu mamy karnet, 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 mm, karnet, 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 karnet. I to mamy z Festiwalu Zimy, były jakieś dzikie zadania. To mamy po prostu z Among Usa, co nie? Że trzeba było tam wykupić, no, kupić po prostu grę za siedemnaście złotych i się dostawało takiego właśnie Among Usa na plecach. Tu mamy Pac-Mana, to w sklepie normalnie kupiłem. Tu mamy z tego pakietu, e, no, na P C. Mm, tutaj mamy, tu z kodów sobie odebrałem i tak samo jak to sobie też z kodów odebrałem. A taki plecaczek, który mi się najbardziej podoba, to chyba jest ten, bo tu jest ten piesio, ten Shiba taki fajny. Mm, ten też jest super. No i ten z Pac-Manem. I ten też mi się mega podoba. A tak jakbym miał wybierać, no to nie mam jak. W sensie wszystkie plecaki są fajne, no ten jest fajny, ale tak podskakuje ta książka. Ale najbardziej mi się ten podoba, bo on jest mega reaktywny. Mm, dalej, no to co, przechodzimy do skinków. To tak, mamy tutaj Zoe Clash, właśnie z tego pakietu od niej. Mamy ten obecny pakiet startowy, który jest. Dalej mamy, e, z festiwalu Zimy Chrisabel. Dalej mamy tutaj właśnie Dizzy z pakietu startowego. Mamy Dark z pakietu startowego, to co skrzydła miało. I mamy Absenza też z pakietu. Dalej mamy z ekipaki Miśka. E, dalej mamy Tsuki dwa zero z pakietu. E, nie z pakietu, tylko z tego, z karnetu. Shantę mamy z karnetu, rysunkowa ryba z karnetu, Rycerz Omega, no to kupiony w sklepie. E, porucznik John Lama z tego z karnetu, Opoka z karnetu, Lewa z, e, poprzedniej ekipaki. Tutaj mamy Kors z karnetu, Kiara K O z karnetu, Szympanskiego z karnetu, też Hard of karnet, Gunnar, Gumiak, no to wszystko to z karnetu, Grimoire, no to po prostu w sklepie sobie kupiłem.
E, tutaj mamy Fabio z karnetu, tu też z karnetu, karnet, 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 tu też karnet, tutaj też, tutaj też, tutaj też karnecik, tu też karnecik, tutaj również, tutaj również, tu karnet, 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 karnet i tutaj mamy z festiwalu zimy, tu mamy z tego darmowego pakietu na komputer, tu z kodów sobie wziąłem i to też wziąłem sobie z kodów. A taki ulubiony skin mój, bo ja zazwyczaj robię tak, że wiecie, gram skinami z karnetu, co nie? Z karnetu obecnego i po prostu jak jest jakaś nowa stylówka lub coś, to razu zakładam i sobie nim gram. A taki mój ulubiony to jest chyba właśnie Carnage Maximum, któremu wypluwają się tu takie flaki i ten baton, który się śmieje, to on też jest akurat koks, też mi się mega podoba. Więc te dwa są takie, takie moim zdaniem najlepsze. Harley Quinn też jest w miarę sobie, ale tak to kurde Carnage na pełnej po prostu. Mega mi się podoba. Misiek też nie jest zły, co nie? Ale kurde Carnage, do Carnage'a to nie ma podjazdu. No, to był cały przegląd szafki, który mam. Jakbyście chcieli, wiecie, że pokazuję na przykład malowanie, wszystko jak wyglądałem, to możecie napisać, czy zrobić taki dłuższy film z tego. No, a my się żegnamy, możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję, komentarz, jak wam się to podobało. Wejść na Discorda, na mojego TikToka oraz jak chcecie mnie wesprzeć, to możecie wejść w link do Donate'a i dać tam trochę. No, ja się z wami żegnam i cześć.